Hej, hej, witajcie w kolejnym filmie ciuchowym. Dzisiaj zapraszam Was na lekkie odświeżenie garderoby, więc to nie będą żadne spektakularne ciuchy, zresztą kiedy one u mnie są, raz na jakiś czas się pojawiają jakieś sukienki sylwestrowe, cekinowe, ale tak generalnie ja z reguły wybieram raczej takie stonowane, normalne ciuchy, typowe, codzienne, wygodne, więc takie dzisiaj one też będą. Potem właśnie jak ostatnio trochę kilogramów zrzuciłam, ja tego za bardzo nie odczuwam, ale odczuwam to po niektórych ubraniach. Stwierdziłam, że po prostu muszę sobie dosłownie kilka rzeczy kupić, może jakąś jedną, dwie pary spodni, które będą trochę lepiej leżały. A poza tym te jeginsy, które mam z Bonprixa, no już się generalnie trochę <laughs> znosiły. No i też przy okazji trochę bluzek, które nie będą takie obszerne na mnie, które będą może trochę bardziej dopasowane. Także zamówiłam trochę rzeczy, więc dzisiaj sobie poprzymierzamy, zobaczymy w ogóle, czy to jest coś fajnego, czy to jest coś, w czym wyglądam dobrze, czy coś z tego mogę zostawić i mogę wtedy odświeżyć swoją garderobę. Ja <clears throat> nie wiem, czy to słychać, ale wychodzę z lekkiego przeziębienia. Na szczęście nie dopadła mnie ta potężna grypa, która w tej chwili szaleje, bo ponoć jest 5 razy więcej zachorowań rok do roku, więc na szczęście mnie ta grypa nie dopadła. Po prostu byłam delikatnie przeziębiona, miałam zatkany nos, bolało mnie gardło, ale to wszystko, więc aktualnie z tego wychodzę. Czuję się już na tyle dobrze, że właśnie stwierdziłam, że mogę nagrać dla Was taki film, ale jednak czasami troszeczkę mnie przytyka, czasami trochę właśnie gdzieś tam nagle zaschnie mi w gardle i po prostu mam taki <laughs> zgrzyt totalny, także może się zdarzyć, że gdzieś będą jakieś po prostu dziwne przerwy, które właśnie na przykład były spowodowane tym, że mnie przytkało. Jeżeli któryś z ciuchów Wam się spodoba, to pamiętajcie, że oczywiście linki do tych wszystkich ciuchów macie na dole. No i też może przypomnę dla tych, którzy może wpadają raz na jakiś czas i nie pamiętają, ja z Bonprixem mam współpracę barterową, to znaczy raz na jakiś czas mam do wykorzystania u nich kupon na dowolne rzeczy, na takie jakie chcę, ale to nigdy nie wpływa na to, że ja wychwalam ciuchy z Bonprixa, jeżeli te ciuchy są słabe, jeżeli źle na mnie wyglądają, co chyba zresztą wiecie, jeżeli oglądacie mnie na bieżąco. Także to tyle tytułem wstępu. Przejdźmy w takim razie do ubrań. Ja pewnie trochę obniżę kadr, trochę inaczej go ustawię, żeby było widać całą moją sylwetkę, bo mam zarówno spodnie i bluzkę, więc tak myślę, żeby sobie troszeczkę to inaczej dzisiaj ponagrywać. To znaczy będę miała spodnie, bluzkę naraz, jedne, potem zmienię na inne spodnie, inną bluzkę i tak dalej, i tak dalej. Także zależy mi na tym, żeby nie musieć przestawiać co chwilę tego aparatu, ale żeby było widać właśnie moją sylwetkę i całość, więc może być tak, że będzie to troszeczkę inaczej wyglądało, no bo wiecie, mam w zasadzie niewielką tutaj przestrzeń, a muszę się w jakiś sposób zmieścić. Także ja sobie tutaj zaraz kadr przestawię i przejdziemy właśnie do nowych ciuchów. No jednak się tak kadru za dobrze nie udało ustawić, więc niech będzie tak, że będzie najpierw bluzka, potem będą spodnie, po prostu będziemy kombinować. Jeżeli nie daj Boże słychać tę muzykę z góry, czy też z dołu, czy też z boku, nie wiem, wydaje mi się, że ona leci z góry, to wybaczcie, próbowałam, właśnie robiłam testy, czy tą muzykę słychać, ja jej nie wyłapywałam, ale jeżeli ktoś ma może bardziej wyczulone ucho i gdzieś coś usłyszy, no to niestety takie są uroki nagrywania w mieszkaniu, to po pierwsze nagrywania w weekendy, kiedy większość rodzin, teraz szczególnie w styczniu, lutym, w zasadzie już mamy luty, Teraz, kiedy właśnie zimą większość ludzi jest w mieszkaniu, no to niestety te hałasy się zdarzają. Nic na to nie poradzę. No dobra, przejdźmy do pierwszej bluzki. Bluzka jest taka, bym powiedziała, typowo moja. Ja nawet mam identyczną albo prawie identyczną bluzkę w kolorze czarnym w większym rozmiarze. I mówię prawie identyczną, dlatego że ta ma tutaj taki właśnie dekolt w serek, a ta tego dekoltu nie ma, ta jest taka bardziej, jak widać tutaj, zaokrąglona. Natomiast jest ona marszczona, ta też tutaj przy tym serku była marszczona. Jak widać, ta troszkę jest taka <laughs> w ogóle pod to światło jeszcze lekko cienka i faktycznie pod nią stanik było widać. Pod to chyba akurat nie, aczkolwiek powiem Wam, że bardzo się biust odznacza, ona bardzo mocno leży na tym biuście, więc to jest tak mocno podkreślone, więc zależy, co kto lubi. No ale generalnie ta bluzka jest taka typowo moja, bo ja właśnie lubię tego typu oversize'owe bluzki. Nie lubię za bardzo bluzek bardzo mocno opinających ciało, bardzo mocno przylegających do ciała. No jednak mimo wszystko mam te swoje tutaj, wiecie, pewne kompleksy, że jest tutaj troszeczkę tego sadełka i może tak bardzo go nie będę podkreślać, więc ja lubię na przykład takie bluzki, które są powiedzmy blisko ciała, ale nie może jakoś bardzo opinające. I to jest bluzka, którą mam w rozmiarze właśnie 44 na 46. Ona występuje w wielu różnych kolorach, więc jeżeli Wam się spodoba, to możecie właśnie zgarnąć ją w jakimś innym kolorze, na przykład czarnym. Ja wzięłam ją w kolorze szarym, bo stwierdziłam, że czarnych bluzek mam dużo i w ogóle czarnych bluzek dużo zamówiłam, więc stwierdziłam, że może tą weźmy w kolorze szarym. Bardzo mi się podoba, ona też jest dobra na takie dni, wiecie, kiedy na przykład mamy okres, kiedy się źle czujemy. To jest wszystko luźno. Na dole mamy gumkę, więc ona może być puszczona w ten sposób, ale ja akurat tak bardzo nie lubię, więc ja z reguły bluzki lubię, jak się kończą na tej mojej tutaj dolnej oponce i wtedy ona w ten sposób wygląda. Nie ma tutaj aż tak dużo materiału, myślałam, że jest mniej, szczerze mówiąc, więc ona aż tak bardzo tutaj szeroko nie leży. Mogłoby być tego materiału jednak trochę mniej, szczerze mówiąc, wyglądałaby wtedy troszkę lepiej, ale i tak nie jest tak źle. Mi się ona osobiście podoba i wiem, że to nie będzie dla każdego gust, ale tak jest z ciuchami, tak? Zresztą myślę, że jak jesteście ze mną na kanale, to wiecie, co Wam się podoba, mi się nie podoba, co mi się podoba, Wam się nie podoba, to jest normalne. Mi się osobiście ta bluzka bardzo podoba, więc ja sobie ją na pewno zostawię. Ma rękawek 3/4, więc jak dla mnie idealny, bo jak są długie rękawy, to ja i takie podwijam, a tą pewnie będę na przykład podwijać sobie raz na jakiś czas trochę powyżej łokcia, a tak poza tym to właśnie zostaje. Z tyłu jest normalna, prosta, wiecie, nic tutaj nie mamy. Nie pamiętam, jaki ona ma skład, ale wydaje mi się, że skład ma całkiem dobry. <laughs> Jednak nie, 64 poliester, 32 wiskoza, 4 elastan, aczkolwiek mi to jakoś tak bardzo nie przeszkadza. O, sobie ją tak ładnie ułożę. I ogólnie ta bluzka mi się bardzo podoba, więc myślę, że ona ze mną zostanie. A teraz przejdźmy do spodni.
I to są spodnie, które ja zamawiałam przy ostatnim zamówieniu, kiedy robiłam w ogóle taki haul właśnie ze spodniami, tylko że wtedy ja je miałam w kolorze granatowym i one były rozmiar większy. I tego materiału tutaj było bardzo dużo i on niezbyt fajnie leżał, więc teraz wzięłam właśnie rozmiar mniejszy, ale przy okazji wzięłam sobie w czarnym kolorze. To są takie normalne spodnie na gumkę, które wciągamy sobie tutaj, więc one dosyć mocno podkreślają tutaj naszą oponkę. To wszystko jest widoczne, więc dlatego do tego będzie dobra właśnie bluzka, która będzie się mniej więcej kończyła w tym miejscu i wtedy to wszystko jest zasłonięte. Spodnie są normalne, proste, do samej ziemi. Ja mam 1,60 m w kapeluszu, więc one są akurat idealne na mnie i tu na górze też są tak do pępka, ja ich nie muszę robić na Obelixa, żeby wiecie, na przykład nie szorować nimi nogawkami po ziemi. Także tu jeśli chodzi o długość, to powiedziałabym, że dobrze się trafiło. Są troszkę niskie tutaj z tyłu. To jest coś, co mi nie do końca odpowiada, bo jak się będę pochylać, jak coś będę robić, no to pewnie będę musiała za chwilę, wiecie, robić taki taniec, <laughs> żeby sobie poprawić spodnie. Natomiast spodnie są z elastanu. Elastanu tutaj jest bardzo, bardzo dużo, także one z czasem się po prostu wyrobią, będą zdecydowanie wygodniejsze właśnie do chodzenia. Teraz są jeszcze póki co dosyć sztywne. Natomiast no są całkiem fajne, bardzo mi się podobają i wydaje mi się, że chyba je sobie też zostawię. Razem z tą bluzką w ogóle taki fajny zestaw się stworzył, ale oczywiście z wszelkimi innymi bluzkami, z koszulami na przykład wiskozowymi czy coś w tym stylu. Te spodnie będą fajnie wyglądać, tak samo też ta bluzka, mam nadzieję, że do pozostałych spodni też będzie bardzo fajnie wyglądała i o ile się nie mylę, to te spodnie też występowały w kilku różnych kolorach, no bo tak jak mówię, wcześniej je miałam granatowe, ale wydaje mi się, że jeszcze w kilku innych kolorach można je było dorwać, także jeżeli Wam się one podobają, bo wiecie, takie elastyczne spodnie, kiedy jesteśmy właśnie plus size'kami, one są dosyć wygodne, bo właśnie mają elastan, więc się nadają w zależności od tego, który mamy dzień miesiąca. Możemy być troszkę większe, troszkę mniejsze, więc tutaj też jest wtedy wygodniej, nic nas nie pije. Naprawdę to są dosyć wygodne spodnie, a z kolei z daleka nie wyglądają jak elastyczne spodnie. Wyglądają całkiem ok, mają prostą nogawkę, więc w zasadzie tutaj ze wszystkim da się ograć, nawet z marynarką. Następny zestaw, zaczynając od bluzki. Zajebista bluzka. 95% wiskozy, jest materiał lejący się, przyjemny. Bardzo fajny, czerwony Ferrari kolor. Zamówiłam jeszcze sobie taką w kolorze czarnym, ale jakbym założyła czarną bluzkę, czarne spodnie, to by nic nie było <laughs> widać. Także stwierdziłam, że tutaj do przymiarki pokażę Wam właśnie kolor czerwony. No bluzka, powiem Wam, że jest cudowna, jest naprawdę bardzo miła w dotyku. Tak opływa nasze ciało. O wiele lepiej leży niż ta szara. Żałuję, że ta szara nie jest tutaj trochę taka bardziej dopasowana, bo tu nie ma aż tak dużo materiału jak w tej szarej bluzce. Tu naprawdę wszystko ładnie leży. Z tyłu jest odrobinę dłuższa, ale nie jakoś bardzo. Jak widzicie, ta różnica nie jest duża. Tutaj mamy prosty dekolt w serek, nie ma żadnego marszczenia, nic takiego, więc na biuście ładnie leży i ten biust nie jest tak podkreślony. I powiem Wam, że tak jak patrzę na tą właśnie czerwoną bluzkę, To zastanawiam się, czy tą szarą sobie zostawić, bo jednak ta leży o wiele lepiej i ta występowała chyba w 5 różnych kolorach. Tylko że te kolory były takie trochę nie moje, na zasadzie bardzo blady, blady, blady różowy, którym ja akurat nie sądzę, żebym dobrze wyglądała, ale był na przykład taki intensywny niebieski kolor, tylko właśnie jaki to był niebieski, taki po prostu nie turkusowy, taki czysty, błękitny, niejasny, nie ciemny, taki po prostu niebieski kolor. Bardzo, bardzo fajny, więc zastanawiam się, czy na przykład tej niebieskiej sobie jeszcze nie zamówić, zanim mi wszystko wykupicie, jak to było ze spodniami. Jest naprawdę fantastyczna bluzka, bardzo przyjemnie leży. Rękaw znowu 3/4, bo ja wolę szczerze mówiąc rękawy 3/4, więc wiecie, robię tak, myk, myk. Trochę się nawet lepiej te rękawy trzymają niż w tamtej bluzce. No, coraz, coraz mniej fajnie ta szara wygląda w porównaniu z tą bluzką. I cieszę się, że mam ją jeszcze w kolorze czarnym, bo też będzie dobrze wyglądać. Właśnie to zależy od tego, na co mamy ochotę. Czasami mamy ochotę po prostu być widoczną. Widźcie mnie, nie. Zobaczcie mnie wszyscy z daleka. Czerwony kolor po prostu wszyscy widzą. A czasami mam ochotę po prostu na czarną bluzkę. Taką, wiecie, na zasadzie jest mi wygodnie, jest mi fajnie, ale nie rzucam się w oczy, ale ładnie ona wygląda, więc jest dobra, tak wiecie, do ludzi i tak dalej, i tak dalej. Także wszystko zależy. Każdy sobie w głowie kolor inaczej będzie układał i inaczej będzie lubił te kolory. Jedne z Was na przykład będą wolały białą bluzkę, bo też będzie się dobrze u Was sprawdzać, więc to wszystko oczywiście zależy. Ja akurat lubię takie czerwone, chyba jeszcze był może różowy? Może różowy kolor, więc, ale nie ten taki, co powiedziałam na początku, że był taki bardzo blady, blady różowy, tylko chyba taki różowy, jak ostatnio te tusze takie właśnie, one wszystkie wychodzą w takich magentowych opakowaniach i chyba była bluzka właśnie w takim magentowym opakowaniu. To też mógłby być fajny kolor, który by fajnie właśnie wyglądał, więc ja jestem absolutnie zakochana w tej bluzce. Gdyby były na przykład, nie wiem, kolory takie cieliste, czyli na przykład ciemny brązowy, właśnie nudziakowy, jasny nudziakowy, jakieś tego typu takie właśnie kolory, powiedziałabym bardziej stonowane, to bym wzięła wszystkie. Jest naprawdę super. Nie mogę się po prostu nachwalić tej bluzki. Także jeżeli Wam się ona podoba, to pamiętajcie, link na dole, złapcie swój rozmiar i ja mam rozmiar 44 na 46. No to przejdźmy do spodni. Spodnie też są elastyczne, czarne, proste, ale troszkę inne. Nie wiem, czy to widać, ale na dzień dobry, na środku tutaj mamy suwak. Także już jest taki element, taki coś ciekawego. Zapinają się, nie są wsuwane, wiecie, na gumkę tutaj, tylko mamy normalnie też tutaj suwak oraz dwa zatrzaski. Można zrobić naprawdę niezły pokaz, próbując rozpiąć te spodnie. Także tu mamy dwa zatrzaski i suwaczek. Kieszeni nie mamy, z tyłu mamy kieszenie, o. Tak one wyglądają, są proste spodnie, bardzo fajnie leżą, podobają mi się. Jedyne co, to one mi się lekko zsuwają.
I są trochę za duże na mnie. Więc to oczywiście będzie zależało od tego, jak nam się wszystko rozkłada na naszym ciele. Mi się rozkłada trochę więcej tu, więc zawsze muszę brać trochę większe spodnie, ale wtedy tu właśnie mam trochę luzu. Dlatego, że tu akurat no mam mniej niż tutaj i wtedy jest ten problem. I już był ten problem, że właśnie kilka minut postałam, pogadałam do Was o tej bluzce. Spodnie się trochę opuściły i ten krok nie jest już dokładnie tu, gdzie powinien być, tylko jest dosłownie parę centymetrów, no może 2 centymetry niżej. Więc już czuję, jak chodzę, że moje uda się dotykają, dlatego że ja mam tutaj dosyć duże uda i one mi obcierają i już czuję. Także kurczę, myślałam, że to będą fajne spodnie, myślałam, że uhu, drugi zestaw do zostawienia. Wow, to było trudne. Ale wydaje mi się, że chyba nie, że chyba tych spodni nie zostawię, bo no po prostu zanim dojdę do przystanku, będę musiała na środku ulicy podciągać sobie spodnie i najlepiej, że będę musiała je podciągać o, w ten sposób, żeby tu podeszło mi to do góry, co nie jest zbyt seksownym ruchem, bo mówmy się, to nie jest coś, co chcę robić na środku ulicy. A jak będę chodzić z takimi spodniami, które mają delikatnie obniżony krok niż tak jak u mnie normalnie powinno być, to będę miała tak obtarte uda. Ja już to kiedyś przechodziłam. Miałam takie zarąbiste spodnie. Ta opowiastka może być tutaj, nie musimy patrzeć się na spodnie. Miałam tak zarąbiste spodnie. To były dżinsy. Dżinsy takie, bym powiedziała, 7/8, z przetarciami w kolanach, na udach i tak dalej. Założyłam je sobie właśnie na zwiedzanie, jak kiedyś wyjechałam z moim byłym mężem, po prostu zwiedzaliśmy miasto. Słuchajcie, przez cały dzień one mi się właśnie obniżyły, ten krok zaczął mnie obcierać, uda mi zaczęło obcierać. Ja ledwo wróciłam do hotelu. Miałam po prostu takie rany na wewnętrznych stronach ud, że ja następnego dnia ledwo chodziłam. Miałam po prostu nałożone tak dużo kremu, wazeliny, żeby to wszystko po prostu... To był dramat, więc ja wiem, że nie ma sensu w ogóle takich spodni po prostu zostawiać, bo ja, no tak jak mówię, ja nawet do przystanku nie dojdę, nawet tych, wiecie, tam nie wiem ile mam do tego przystanku, no ale parę minut tak mam, więc nie ma sensu w ogóle, także trochę szkoda, chyba że może, skoro one mają tak dużo elastanu, może zamówię je w mniejszym rozmiarze i może wtedy będą dobrze leżały. Ale przyznam Wam, że tak nie wiem, czy ten mniejszy rozmiar z kolei wejdzie na mnie tutaj w turbodupsku, także szkoda. Natomiast bluzka na bank ze mną zostaje, mam ją właśnie czerwoną, mam czarną i zastanowię się, czy zamówić sobie kolejne kolory. Przed nami kolejny zestaw i bardzo zależało mi na tej bluzce. Cieszyłam się, że udało mi się ją właśnie jeszcze kupić, bo ona była na wyprzedaży, więc te, wiecie, rozmiary dosyć szybko znikały. Ja ogólnie bardzo lubię takie bluzki, gdzie tutaj jest taka normalna, zwyczajna, czarna, szara, jaka by ona nie była, ale właśnie ma jakiś taki ciekawy rękaw. Bardzo to lubię i dlatego mi zależało na tej bluzce właśnie z uwagi na rękawy. Bluzka jest wiskozowa, mam ją w rozmiarze 44-46 i akurat w tym wypadku niestety ten rozmiar jest trochę zbyt opięty jak na moją strefę komfortu i jak na to, jakbym chciała ją nosić. To jest jeden mankament.
Drugi mankament to jest ta łezka, która jest tutaj, jak widzicie, w środku tej bluzki. I ta łezka nie jest aż tak bardzo widoczna na modelce, kiedy właśnie patrzyłam na tą bluzkę. Nie rzuciło mi się to w oczy, że tutaj mamy po prostu cudowny widok prosto w nasz biust. Także cały mój stanik jest tu widoczny. Może gdybym pod spodem miała gładki czarny stanik, to nie rzucałoby się to tak bardzo w oczy. No ale dzisiaj mam akurat inny stanik i momentalnie po prostu no ja to strasznie widzę. Także nie sądzę, żeby tu się dało coś z tym zrobić, dlatego że my tu mamy jeszcze też dodatkowo marszczenia, więc po prostu tak jest poprowadzony materiał. Dodatkowo też ten materiał jest dosyć mocno na mnie opięty, taki bardzo, bardzo mocno opięty i nie do końca mi to odpowiada. Nie lubię aż tak bardzo opiętych. Lubię, kiedy są bluzki dopasowane, ale nie kiedy po prostu, wiecie, no generalnie tak jakby wszystko tu widać. Także chociaż ta bluzka bardzo mi się podoba i od frontu <laughs> wygląda to nawet ok. Jest wcięcie w talii, to jakby tu wszystko, wiecie, tak względnie ok. No to jednak po prostu z boku to no nie, to wiadomo, każdy będzie miał inaczej. Jedne z Was będą lubiły obszerne ciuchy, inne z Was będą lubiły bardziej dopasowane ciuchy. Ja jestem tak trochę po środku. Dla mnie to jest po prostu trochę zbyt dopasowane i raczej nie. Nawet gdybym chciała na przykład, nie wiem, wyjść na jakąś randkę czy coś w tym stylu, to to nawet by tak bardzo nie przeszkadzało. Jest takie, wiecie, małe peekaboo, małe taki, tak wiecie, tak na randkę by się nadało. Ale nie czułabym się po prostu w tym dobrze. Nie czułabym się w tym komfortowo. Gdyby to było tak bardziej luźno puszczone, jak właśnie ta na przykład czerwona bluzka, no to czułabym się o wiele lepiej. Ale myślę, że też z uwagi na to, że mamy dosyć takie pufiaste i takie szersze rękawy, no to to musiało być zrobione jako bardziej dopasowane, bo byłoby tego za wszystkiego za dużo. Więc ja rozumiem jakby zamysł. Niestety po prostu no niezbyt to trafiło w moją sylwetkę. I strasznie żałuję, bo po prostu takie rękawy ja uwielbiam. Uwielbiam coś takiego. Nosiłam się nawet jako nastolatka, jak znalazłam oczywiście takie rzeczy, to nosiłam właśnie takie bluzki. Uwielbiam. I mi się ten gust nie zmienił, jak widać, od 25 lat. No to przejdźmy teraz do spodni. To są spodnie, które mają mieć długość 7/8 i one na modelce wyglądają naprawdę bardzo fajnie, bo one na modelce wyglądają jak na dopasowane, takie powiedziałabym lekko węższe spodnie. Natomiast na mnie ten dół wygląda po prostu tak dzwoneczkowato, tak no po prostu kompletnie nie o to mi chodziło. Kompletnie nie tak te spodnie miały wyglądać, kiedy właśnie myślałam, że będę je kupować. To, że 7/8 u mnie jest do kostki, to jest akurat normalne, no bo przy moim wzroście niestety tak się zdarza. Natomiast to, że ta szerokość ich na dole jest po prostu tragiczna i one są jeszcze takie właśnie, takie rozjechane, jak takie żaby, takie po prostu No zupełnie mi to nie odpowiada i jakoś tak powiem Wam, że no nie leży mi. Szkoda, bo kolor jest fajny, spodnie są z elastanem, więc normalnie tutaj, wiecie, wciągacie je. Trochę są niskie w stanie, bo one ledwo mi się sięgają do pępka, więc trochę są niskie w stanie i zresztą jak przed chwilą widziałyście i takie musiałam trochę poprawić. Więc one przez to, że są, wiecie, z elastanem, no znowu tu w przypadku oponki, no troszkę jest ona widoczna, ale to jest normalne w tych spodniach, dlatego ja zawsze wybieram bluzki, którymi trochę tej oponki mogę zasłonić i już to inaczej wygląda. Ale niestety, no, ten krój to nie jest mój krój, zdecydowanie nie. Nawet te pierwsze, które przymierzałam, które też przecież są proste w kroju, leżały o wiele lepiej na dole. No dlatego ja na przykład wybieram właśnie coś takiego, co się nazywa jegginsy, bo one są bardziej dopasowane, tak? I przy mojej sylwetce, kiedy jestem niska, kiedy jestem okrągła, takie rozszerzane, dziwne nogawki nie wyglądają dobrze, skracają mnie i w ogóle wyglądam po prostu śmiesznie. O wiele lepiej by było, gdyby one były albo wąskie, albo zwężane, albo takie, wiecie, po prostu bliżej nogi. No tu niestety totalny nie wypał. Także cały trzeci zestaw nie wypał, trochę szkoda, żałuję bardzo tej bluzki, no ale co zrobić? Wiem, że nie będę w niej chodzić, bo wiem, że będę czuła się tutaj właśnie zbyt niekomfortowo z tym wszystkim, co jest, widzicie, teraz mi się wydaje, że też dobrze widać, jak bardzo jest opięta. Wiem, że nie będę wtedy w tym chodziła, chociaż bardzo mi szkoda tych rękawów, bo lubię takie rzeczy. No ale nic na siłę, wszystko młotkiem. Naprawdę jest tak dużo ciuchów, że pewnie może w końcu coś znajdę. Przynajmniej mam te poprzednie dwie bluzki, które mi się podobają. Na pewno ta czerwona i mam ją jeszcze w kolorze czarnym. Te pierwsze spodnie, więc na pewno coś się jeszcze znajdzie, ale mam jeszcze jedne spodnie i jeszcze jedną bluzkę, którą też kupiłam w dwóch kolorach. No i ostatni zestaw przed nami, taka bluzka w czerwonym kolorze z czarną lamówką, ale wzięłam ją też w czarnym kolorze z białą lamówką, ale mam na sobie czarne spodnie, więc nie chciałam, żeby się to wszystko zlewało, więc stwierdziłam, że pokażę Wam właśnie czerwoną, no bo też na czerwonej więcej widać. Ona jest w rozmiarze, tak jak wszystko tutaj, 44, 46, chyba że, nie, tak, dobrze mówię, chyba że na przykład spodnie mogły być 48, jeżeli powiedzmy były rozmiary 46, 48, 50 i tak dalej. Ale to wszystko po pierwsze Wam się tutaj wyświetlało, po drugie macie też w opisie, więc będziecie dokładnie widziały, co w jakim rozmiarze miałam. I to jest taka, wiecie, zwykła, codzienna, dzianinowa bluzka. Podobają mi się te lamówki, zarówno w tej czarnej z białymi lamówkami, jak i w tej czerwonej z tymi czarnymi lamówkami. Trochę taki sportowy vibe mi to daje, trochę taki Kill Bill może nawet. Jedyne co to to, że właśnie ona się tak mi troszeczkę przesuwa i ten dekolt tutaj jest taki dosyć wysoki. Wolałabym chyba, żeby na przykład to było w ten sposób i żeby ta czarna lamówka tak szła, niż jak to jest takie tutaj zabudowane. Trochę teraz mi się kojarzy to w ogóle z takim strojem ze Star Treka. Tak właśnie jak zobaczyłam ten, to szczególnie ten kołnierzyk. No ja bym zdecydowanie bardziej wolała, gdyby to było w ten sposób, gdzie tutaj jest troszeczkę więcej. I powiem Wam, że właśnie nie wiem, to są chyba bluzki, które Jednak zwrócę, bo chociaż one są ogólnie fajne, wydaje mi się, że składowo też były dobre, ale jeszcze na wszelki wypadek sprawdzę, tylko gdzie tutaj jest metka? O, mamy metkę. No, mamy 64 poliester, reszta wiskoza i elastan, więc może z tym składem to zależy oczywiście, co kto lubi. Jak wiecie, ja akurat takie składy też przyjmuję i to nie musi być 100% wiskozy, ale no jakoś tak powiem Wam, że ona po prostu, nie wiem, coś w niej jest nie tak, po prostu jakoś tak nie do końca mi leży. Niby nic nie ma w niej złego, niby jest ok, ale z drugiej strony to rozcięcie w rękawach chyba trochę mnie irytuje. Wolałabym, żeby był krótszy rękaw, od razu bym podwijała go po prostu w ten sposób, więc jakoś tak powiem Wam, że chociaż bluzka jest fajna i na zdjęciu prezentuje się naprawdę super i te lamówki naprawdę wyglądają fajnie i ogólnie dobrze leży, nie jest aż tak bardzo opinająca jak ta poprzednia, chociaż jest taka troszeczkę przy ciele, ale no trzeba się do tego przyzwyczaić, nie jest aż tak najgorzej. To mimo wszystko coś jest, nie wiem, jakoś tak coś mi w niej nie tak jest, więc jeszcze się zastanowię, czy ją zostawić, czy jej nie zostawić. Dajcie znać, jakbyście to widziały, bo sama nie wiem, no wzięłam w dwóch kolorach, bo naprawdę na modelce mega mi się podoba i stwierdziłam, że kurczę, wziąć czarną, czy wziąć czerwoną, tak jak właśnie tam wzięłam czarną i czerwoną, tak i tutaj wzięłam czarną i czerwoną, ale nie jestem przekonana i nie wiem, czy właśnie może jedną tylko zwrócić, może na przykład czarną sobie zostawić. Nie wiem, chyba gdyby był taki dekolt, tylko nie wiem, czy to się da przerobić. Wydaje mi się, że chyba nie byłoby to za bardzo możliwe, ale właśnie jak jest taki dekolt, ja już nie, chyba jednak nie. To jest proces decyzyjny dziejący się na waszych oczach po prostu. Podobnie jak przy tej poprzedniej, chociaż bluzka jest fajna i ma elementy, które mi się podobają, to jednak ma elementy, które mi się nie podobają i które pewnie spowodują, że finalnie nie będę jej nosić, więc nie ma sensu jej zostawiać. Także chyba te dwie bluzki pójdą do oddania, ale właśnie jeszcze mamy do tej bluzki spodnie, które powiem Wam, że po tych poprzednich, jakie zobaczyłam, mówię, kurde, będą takie same i nie chciało mi się ich przymierzać. Mówię, dobra, przymierzę tylko bluzkę, spodnie nie będę przymierzać, ale jak dobrze, że ja je przymierzyłam. Bo to są spodnie, które są nazwane, że są z jerseyu. I jak tak spojrzałam na nie przez folijkę i tak wyciągając jej, one są dosyć grube, są dosyć masywne i wydawało mi się, że będą leżały bardzo podobnie właśnie jak te jasne przed chwilą. Ale zupełnie nie. Oczywiście tutaj mamy suwak, mamy guzik, ale tu leżą naprawdę mega. Muszę sprawdzić, jaki mam rozmiar, ale na pewno Wam tutaj dałam znać. Są szlufki, to generalnie wygląda jak takie, wiecie, prawdziwe spodnie. Tu mamy kieszenie, tu mamy kieszenie, na długość są ok. Mamy nawet taki mały suwaczek. Nie są, widzicie, takie rozkloszowane jak tamte, tylko są proste, są normalne. Więc do adidasów na co dzień będą po prostu boskie. Ja sobie pewnie i tak rozepnę ten suwaczek, bo on będzie wtedy tak fajnie wyglądał.
I powiem Wam, że w tych spodniach czuję się jak w dresie. One są tak elastyczne, tu w ogóle nic nie uwiera. Naprawdę jakbyście były w dresie, są mięciutkie, nic nie przeszkadza, nic się nie wpija, wiecie, tu po prostu no można robić wszystko, naprawdę mega. Trochę kosztują, bo 159 zł, więc warto polować na promocję. Co chwila jest na Bonprixie jakieś minus 15, minus 20%, ale powiem Wam, że no mi się osobiście bardzo podobają. I cieszę się, że je przymierzałam, bo to będzie druga para, która ze mną zostanie. Zostanie ze mną pierwsza para i zostanie ze mną druga para. Trzecia i czwarta wylatują, to znaczy druga i trzecia para spodni wylatuje. A jeśli chodzi o bluzki, no to miałam nadzieję, że te ze mną zostaną, ale <laughs> jednak nie, bo one, no nie, one za bardzo są irytujące. Także zostaje ze mną pierwsza bluzka, ta szara, jednak ją zostawiam. Ta druga czerwona, którą mam też w kolorze czarnym i to wszystko. Ta trzecia niestety jest trochę za wąska. Te są takie po prostu, no jednak nie. No i właśnie się zastanawiam, czy nie dokupić sobie po prostu innych kolorów tej drugiej czerwonej, którą widziałyście. Także zamówienie jak widać 50 na 50. Dwie pary spodni z czterech zostały, dwie bluzki z czterech powiedzmy zostały. Ja tak mówię z czterech, bo chociaż to mam w dwóch kolorach, to liczę ją jako jedną. To samo tamtą czerwoną wiskozową, chociaż też mam w dwóch kolorach, liczę ją jako jedną. <clears throat> Więc ogólnie uważam, że zamówienie chyba całkiem udane, chociaż mogło być lepiej, no co tu dużo mówić, mogło być lepiej, ale i tak dwie pary spodni, bluzki, kilka bluzek, także wydaje mi się, że całkiem ok. Dajcie znać w ogóle, czy Wam się te rzeczy podobają, jak Wam się one podobają. Oczywiście ja tak wzięłam, wiecie, że w zasadzie można je tam mieszać, nie? Do tych spodni spokojnie tam ta bluzka będzie pasować, ta czerwona, wiskozowa, czarna i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj nie chodzi o to, że to są zestawy już w ogóle nie do ruszenia, tylko tak po prostu jakoś mi się je połączyło. Także jestem ciekawa, co Wam się podobało, które z rzeczy Wam się podobało. Gorąco Wam polecam tą wiskozową bluzkę, sprawdźcie, czy ona jest w Waszym rozmiarze. No i oczywiście, jeżeli Wam się ten filmik spodobał, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie kciuka do góry, zasubskrybujecie mój kanał, a ja dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Idę chyba sobie <laughs> zrobić herbatę, bo powiem Wam, że teraz już tą końcówkę nagrywam naprawdę z dużymi pauzami. Nie wiem, czy to widać, ale jest po prostu mnóstwo pauz, bo muszę się napić, bo mój głos powoli siada. Także tyle ode mnie. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Czekam na Wasze komentarze, a tymczasem życzę Wam udanego weekendu. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, pa pa!